Co to się dzieje, proszę Państwa? Ja nie wiem, co to się dzieje, ale zaraz zobaczycie. Panie Janie, co to będzie?
Co to będzie? Co to będzie?
A, dzień dobry.
Dzień dobry.
No idziemy się zmierzyć z tym oceanem, bo słuchajcie, cały tydzień jeździmy, patrzymy na niego z każdej strony, z różnych wysokości. Na dzisiaj chyba no, trzeba stać na wysokości zadania i spróbować się zanurzyć.
Trzeba wreszcie nóżki zanurzyć.
Trzeba pokonać falę.
A tu książka.
Tak, ja będę pokonywać książkę.
Tak.
I patrzeć na was.
Założymy pianki, żeby było ciepło, ale woda chyba nie jest bardzo zimna.
A na stópki coś będzie?
Nie.
Nie, ale jest ciepła woda, to nie Bałtyk, słuchajcie, będzie okej.
Bo ja mam zimno, mam takie zimne stópki.
Naprawdę.
To jest tak, że w życiu nie można rezygnować z tego, że się czegoś boimy albo nie znamy. Za dużo rzeczy już tak zrezygnowałam. O ja cię.
You like that? I do. Yeah. We feel that vibe all night.
Idziemy do wody, ale chyba zostawię tą kamerę na zewnątrz, bo może być niebezpiecznie. A jeszcze w tych piankach nie wymyślili, żeby to były kieszonki takie jak w cargo. Także zostawię kamerę i trzymajcie kciuki.
One unique, one special vibe.
Ależ to było dobre, proszę Państwa. Jestem przemielona przez falę. Strasznie żałuję, że nie mogłam wziąć tam kamery, bo bym ją pewnie zgubiła albo szukała gdzieś tutaj w tych skałach. 40 minut surfowania.
Okazało się, to już wiedziałam dawno, że koru nie mam w ogóle, brzuch słaby. Zaczynam ćwiczyć, żeby w marcu tutaj mieć siłę. Ale powiem szczerze, zabawa przednia. Nie trzeba umieć pływać, nie trzeba nic umieć w zasadzie. Pan instruktor pięknie się nami zaopiekował i tutaj <laughs> tłumaczył, był cierpliwy, ale <laughs> okazałam się bardzo trudną kursantką. Ale super, super. Jest grudzień, jest ciepło, bałam się, że będzie zimno w piance, a okazało się, że jest naprawdę ciepło. No nie, no ja po prostu myślę, że widzicie ten Friday i tą zajawkę. <laughs> Mi się spodobało strasznie. Pierwsze surfowanie za mną. Na pewno nie będzie to mój sport podstawowy. Ze dwa razy dostałam tak w szyję, w głowę, <laughs> że...
No to idź tam szukaj, może jest niedaleko.
O, to jest nasz instruktor. Thank you so much. It's really nice.
You're welcome. How was it?
Great, great.
Like
I will come back here in March and I will train my...
you have like jump like this.
Yeah. Yes. No, także będę trenować. Będę trenować i tutaj wrócę. Ale czad. Fajnie, dzień odpoczynkowy. Jest jeszcze do zrobienia 30 km na rowerze, ale ja sobie chyba dzisiaj totalnie robię rest, bo mamy jeszcze w planach dzisiaj hammam, czyli łaźnię. No i co tu mówić, no pięknie jest, kurczę, doceniam to, że mogę tu być. Tyle. Chwila odpoczynku, knajpka surferska i juice de avocado, czyli sok z awokado z pomarańczą. Można też zamówić z mlekiem. Ja już kosztowałam.
Ale zaradność jest taką wynikową.
Jest naprawdę pycha.
Ale jak jest zaradny i jest o czym z nim pogadać.
Dobra. Salam Maroko dzień. Salam Maroko dzień piąty. To jest cudowne, jak już nie wiesz, który jest dzień, to znaczy, że jest dobrze. Ja tutaj jestem tak trochę pośrednio pracowo i urlopowo, więc to jest dobry znak, że odpoczywam. Piąty dzień, wczoraj trochę surfowaliśmy. Wczoraj był hammam, więc mało pokazywałam, ale może uda się coś tutaj wrzucić z GoPro. Nie brałam ze sobą Osmo.
Nie nagrywałam, bo też mówię, będzie trochę spokojniej, a w hammamie nie byłoby oczywiście jak nagrywać, bo tam golaski chodzą i no nie będziemy pokazywać tutaj, nie będziemy gorszyć ludzi. Dzisiaj mamy wycieczkę, jakieś 60 km. Piękny podjazd będzie, zaraz złapię Janka, który nam opowie coś o tym, o tej trasie i znowu jedziemy sobie na kolejne miejsce, do kolejnej nadmorskiej, nadoceanicznej miejscowości. Będzie pewnie trochę ładnych widoków, trochę podjazdów, trochę słońca, bo już tutaj widzę, operuje to słońce. My się pakujemy tak jak codziennie. Dostałam sporo zapytań o to, jak tutaj generalnie jest z bagażami i w ogóle. Mamy wielkie auto, które podróżuje z nami i tam jadą wszystkie walizy, wszystkie rzeczy, w ogóle też kucharzy, którzy nam tutaj gotują i całej obsługi. Więc mamy jednego takiego dużego busa. No i mamy drugie Kangoo, gdzie jadą też trochę mniejsze jakieś bagaże, jakieś komputery, no bo oczywiście no ja na przykład jestem trochę jednak tu w pracy, więc muszę mieć komputer, więc tu jedzie Kangoo, jest miejsce na rowerki, więc jest to też taki awaryjny shuttle bus. Jeżeli ktoś nie chce, nie ma siły, coś się stanie, no to może sobie do takiego shuttla nawet w trakcie trasy wsiąść, no jakby do ostatecznej destynacji, tam gdzie jedziemy, dojechać sobie już autkiem. No ja tak właśnie wczoraj autkiem przyjechałam te 30 km zamiast na rowerze to samochodem. I pokażę Wam jeszcze taką ciekawostkę, gdzie dzisiaj spaliśmy, bo to takie jest bardzo ciekawe tutaj otoczenie. Odwrócę sobie tą kamerę, bo myślę, że to warto zdecydowanie pokazać. Tradycyjne, może nie tradycyjne, bo to jest taki na wypasie dom. Dom <laughs> marokański. Zobaczcie na piękne mozaiki na ścianach. Tu jest jakby salon taki, który ma pomieścić wszystkich gości, jak przychodzą tutaj do gospodarzy. Po drugiej stronie jest drugi salon, ponieważ no jak wiecie, tutaj cały czas jest to rozdzielenie jednak świata kobiecego i męskiego, więc tam teoretycznie kobiety, halo, halo, tu jestem, więc tam teoretycznie po jednej stronie kobiety, po drugiej stronie mężczyźni, jeżeli chcieli, a tutaj jakby było jeszcze ciepło, no to mielibyśmy takie piękne miejsce z basenem, ale teraz już tutaj raczej nikt, chyba raczej nikt tutaj nie pływa. Janie, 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 co mamy dzisiaj w planie?
Dzień dobry. Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
Wyjeżdżamy z takiej Doliny Bananowej. Także A możemy zrobić zawijkę na targu, żeby zobaczyć te kiszcze bananów.
Banany.
No jedziemy w góry, jedziemy w wysokie góry. Tutaj się wypiętrza Atlas. Na szczyty takie 1600-1700 metrów, więc nasza grupa jedzie na 1150 przełęcz na obiad, a grupa przeambitna na 1400 coś.
Czyli dla każdego coś miłego.
Dla każdego coś miłego. Będziemy jechać szutrem, takim bardzo ładnym szutrem, trochę asfaltem.
I szybki zjazd asfaltem.
Trzeba wziąć dużo wody, bo dzisiaj jedziemy po odludziach.
O! Okej. No ale w razie czego tam na obiedzie już nam znowu...
Więc będzie może...
Na którym kilometrze jest obiad?
To jest na 35, tylko to nie jest tak jak z Warszawy do Kalwarii.
A, okej. Okej. No tak.
<laughs> Tylko troszkę, troszkę będzie pod górę.
<laughs> O, ile bananów. Banany i banany.
Pan chciał zobaczyć, czy wiesz, czy na pewno smaczne.
<laughs> To ja muszę tak. <laughs> Degustacja. Smaczne, ale fajne, takie malutkie, idealne do kieszonki. Mega, mega to wygląda. <laughs>
Zielone.
Banany idealne do kieszonki. Pierwszy podjazd zrobiony. 500 metrów wpadło. Piękne widoki. Wioseczka. Ależ podjazd idealny, gravelowy. Niby średnia 7%, ale jechało się bardzo przyjemnie. Ale teraz trochę zjazdu, a potem jeszcze 800. Ale już takie bardziej płaskie. Ciekawe. Szkoła, meczet, dzieci się uczą. My jesteśmy na wysokości 580 metrów nad poziomem morza. I tu sobie dzieci przychodzą do szkoły meczetu. Szaleństwo.
To jest fajna perspektywa z tych kamieni.
Przerwa na sklepik. Zobaczymy, co pan tutaj ma. Dychę. A może to jest kosmetyczny, nie spożywczy.
Wszystko jest, to jest kiosk ze wszystkim.
Salam. Kiosk. Okej.
A po berberyjsku nie mówi się beher, tylko się mówi nametkat git, jak się masz, tak?
Jeszcze raz?
Nametkat git.
Meget git.
J'espère que tout va bien.
A nie ma małych kolek. Można sobie tażina kupić.
Ale fajnie można się przespać, jak nie ma klientów.
A tam w woreczkach są różne rzeczy.
Tak, bo oni, wiesz, zawsze są worki 20-litrowe i się do domu kupuje na kilogramy.
Fajne. O, są. Dla mnie też. Ile to?
Tażina możesz kupić.
Tak, właśnie widziałam już, no.
Ja dla nich kupiłem. Słuchajcie, jesteśmy tutaj w regionie arganowym. To jest bardzo niesamowite.
Koło wioski bananowej.
Wyjechaliśmy z wioski bananowej, jesteśmy w regionie arganowców.
O, zobaczcie tam.
To są niesamowite drzewa, które rodzą ten eliksir młodości, czyli żołędzie, twarde żołędzie, które te kobiety w kooperatywach rozłupują kamieniami i z których się odzyskuje olej arganowy. Olej arganowy, eliksir młodości na skórę, ale również toryfikowany, pyszny do kuchni. Taki ma troszkę posmak orzechowy. No i te drzewa arganowe mogą rosnąć nawet rok, dwa wytrzymać bez wody. Potem dostają trochę wody, trochę łapią z powietrza, z nadmorza i wiecie, rodzą te cudowności.
A powiesz o tych warstwach, że tutaj na dole właśnie...
I co jest, tak, ale co jest ciekawe, że jest to taki endemiczny gatunek, który rośnie tylko w tym regionie, czyli w tym pasie dokładnie, którym jechaliśmy, powiedzmy od Essaouiry do Tarudent, głównie w tych partiach nadmorskich, gdzie jest trochę więcej wody. On tu się świetnie ma. No i patrząc na te drzewa, to niektóre pewnie mają po paręset lat, bo są pnie tak duże. No właśnie, występują bardziej na wysokości. My jesteśmy na ilu? Na 700 metrach?
Mhm.
To jest tego dużo i widać, że są dorodne i zielone i mają się fajnie.
Tak, 600.
Natomiast jak wyjeżdżaliśmy, to było bardzo sucho, nie?
Tak.
Meczet, tak? Z małym minaretem. A to jest Zawija. Zawija to jest takie miejsce, gdzie często są pochowani marokańscy święci. Oczywiście w islamie nie ma świętych, ale lokalne wierzenia nie pozwoliły wyprzeć tej tradycji, żeby czcić osoby, które były dla regionu zasłużone. I najczęściej budowano im takie zawije. One są często gdzieś w górach i będziemy jeszcze nie jedną mijać, zwróćcie uwagę. One wszystkie architektonicznie są w miarę podobne. Gdzieś z boku takie ermitaże, często otwarte, ludzie tam przychodzą się modlić, często ładnie utrzymane. Miejsce takie kultu.
Mhm. No wygląda ładnie. Bonjour.
Bonjour.
Ça va?
Deba medresa? Mykiś medresa. Słuchaj da.
Podał ci rękę.
Łyżka.
C'est quoi le projet?
Spoon.
Lecimy
Jeden w butach zimowych, drugi w sandałkach. Tak tutaj właśnie jest. Jeden ciepło.
Jest i zimno i gorąco.
Dokładnie, jednocześnie.
Nie mógł zdecydować rano.
Śpiewasz?
<laughs> Nie umiem. A ten śmiech na końcu jest najlepszy. Jak tam się podoba, Asiu?
Bardzo.
Sztos, nie?
Ciekawe, nie?
No, kurde, te widoki.
Zielono.
Co, piąty dzień i dalej was zaskoczyłem.
No ba.
A jest różnorodność.
Ach.
No właśnie.
Widoków.
Tak.
Już wczoraj było mega, dzisiaj znowu inaczej mega.
I dzisiaj znowu mega.
Same mega. Ależ to jest no, niesamowite, no. Niesamowite. Złoto. Repeat! <laughs> Po co głośnik? Jak mamy Hasana, który nam śpiewa. Ale on śpiewa tylko powyżej 1000 metrów. A to piosenka o mambie. <laughs> Och, trochę jest tych kamyczków tu. Ale warto.
Było tak.
No.
Powiem wam już takie.
Ekspozycja. Wow.
Nie trzymamy się lewej. Tak, tak, bezpiecznie.
Co my tu mamy? 38 km i wzniosło 1129.
Miało być dzisiaj mało, nie? 38.
No, no.
Ale i co, jechaliśmy 4 godziny, nie?
No spokojnie. I teraz jedzonka.
Średnia 10 na godzinę.
No, no tak, zawsze.
No nie, no wiesz, tak wychodzi, nie?
Zawsze wychodzi tak brutto. No i tu czekają na nas. No, ajaj, będzie jedzenie. Om, niam, niam. Ale już mi buczy w brzuchu, jednak te migdały, <laughs> daktyle i bananki to było za mało. I co my tu mamy? Koniec dnia. Licznik pokazuje 65 km, 4,19, 1500 w górę. No piękne widoki, no. Piękne jedzenie. Teraz mamy piękny apartamencik, no. Super. Od razu nad plażą, więc mam nadzieję, może jeszcze jakiś zachód słońca się trafi. Mam nadzieję, że tak. No.
Nie najgorzej. Że uda puścić się nawet timelapsa z zachodem słońca. Ale nie ma chmurek, więc nie będzie atrakcyjnie. Ale fajnie tutaj, no. Przyjemnie.